I w międzyczasie jeszcze napaliłam. Chciałam powiedzieć w sklepie, nie, w piecu. Sklep mi w głowie, bo do sklepu miałam też lecieć, ale już nigdzie się na chwilę obecną nie wybieram, także kochani, powiedzcie mi, jak wam się spało, bo mi osobiście się nawet dobrze spało, chociaż miałam kilka w nocy pobudek, coś mi tak usta tak zaschną, takie są takie, no nie, u, chyba sucho w powietrzu jest, powiem wam tak, ale ja się nalatałam. E, no i mamy w pół do siódmej, gdzie ja miałam kończyć live'a, ja go teraz zaczynam. Zrobimy go piętnastominutowego, piętnastominutowego, mam nadzieję. I biorę się dalej za robotę, bo u nas, uwaga, padał śnieg. Śnieg taki, no nie, no co ja mówię, jaki śnieg? Marznący deszcz. I to wszystko, jak spadało, to fuch, zamarzało i mój mąż powiedział, że jest tak ślisko, no więc trzeba uważać na drogach. Także będziemy uważać. Ja z was co jakiś czas będę zostawiała. O, dziękuję za pierwszą łapkę, to jest Kasia albo Grzesiu, podejrzewam. <laughs> e, będę zostawiała, bo muszę latać do pieca, bo musiałam w nim pilnie napalić. Mamusia narozrabiała, to mamusia sytuację opanuje. Hm. I jeszcze coś ja chciałam powiedzieć wam. A chciałam wam powiedzieć, że życzę wam wszystkim przyjemnego dnia. Ale patrzcie, mam to okular krzywe, nie? Cich, cich. A? Aha. Dobra, dwie osoby. Dzień dobry bardzo serdecznie. Witam was w dniu dzisiejszym. Mamy wtorek, dziesiątego lutego. Wszystkim solenizantom. Oczywiście mocnych, serdeczniejszych życzeń, jeżeli kogoś tutaj mamy, także wszystkiego najlepszego. Plany na dzisiejszy dzień. Dzisiaj jest wtorek. Ja nie pamiętam, ja miałam coś dzisiaj robić, ale nie wiem. Nie wiem, te, nie pamiętam teraz tego. Wszystko mi teraz mam poprzestawiane i nie mam tak poukładane, jakie miałam, ale wiecie co? Słyszycie to? Jak mi fajnie szczela w piecu. Te drew-, drewienko tak się fajnie pali, fajnie jest. <laughs> O, super. No i tak, wczorajsze wspomnienie miałam te urodziny. U mnie byli goście, a czy goście, no była moja rodzina, goście to jest moja naj-, moi, moi najbliżsi. Fajnie spędziliśmy czas. Yy, I później miałam mega sprzątania, bo co moja Nadia nawywijała i ja cię konfetti mi rozsypała po całym mieszkaniu. Powiesiła girlandy, to, to były girlandy? Tak, te ścianki takie do zdjęć, chociaż żadnego zdjęcia <laughs> nie było. Napis Happy Birthday zorganizowała to bardzo fajnie, ale z tym sprzątaniem to potem zostałam ja, bo uwaga, musiała się uczyć na kartkówkę z angielskiego. To powiem Wam, ogarnąć takie konfetti, gdzie to się po prostu przemieszcza wszędzie, tak Basia miałaś rację. <laughs> Ja będę się użerała z tym jeszcze chyba kilka dni, bo jak mi to wyjdzie spod łóżka, spod mebli, to na pewno gdzieś tam się wpakowało, ale dobra, e, nie narzekam tutaj, bo było naprawdę bardzo fajnie, przyjemnie to ogarnęła. Także mojej córce bardzo, bardzo dziękuję za przygotowanie. Ona powiedziała, że ona w przyszłości chce się zająć właśnie organizowaniem urodzin, ale to naprawdę dobrze wychodzi. Ma plan? Dobrze, niech tak jest.
Ech, zaraz będę leciała do tego pieca zobaczyć, bo mu <laughs> no narozrabiałam. Ja nie wiem, jak ja zapomniałam. Ja zawsze pamiętam, a dzisiaj po prostu... Nie dzisiaj, mi to po prostu wczoraj wyleciało z głowy. No ale tyle to się też tych rzeczy działo. Ech, no tak, zwiesiłam się teraz, no bo mi się siedzi ta pewna rzecz w tej głowie, ale dobra. I tak, próbuje mnie dopaść, ale ja się tutaj nie daję. Nie wiem, zna... nie, tylko to jest dobre do noska. <coughs> Ten kaszel jeszcze jakiś taki dziwaczny jest. Także widzę dzisiaj tutaj pustki. Ja za długo też nie będę siedziała. Będę leciała, bo muszę taki Nadię obudzić, bo już ją dwa razy budziłam. O siedem osób. Dzień dobry, Ewelinko, witam Ciebie bardzo serdecznie. Powiedz mi, Ewelinko, co tam u Ciebie? Ja już raz byłam na live'ie, ale zaszła pewna sytuacja. Cześć, taryfiarz. Kurczę, i powiem Wam, że ja teraz całe to wszystko w tej mojej głowie, ten mój, mój plan mam po prostu, on się pomieszał jak taki kogiel-mogiel. Mm. Bądź pozdrowiona, Barbara. Ja Ciebie też <laughs> pozdrawiam, Adrian. Jak po urodzinach fajnie, fajnie było. Miło spędziliśmy czas. W ogóle moja córka to mi taką niespodziankę zrobiła, ozdobiła mi pokój, wysypała konfetti, takie serduszka. Ja to mam, mia-, nie mam, miałam wszędzie, ale ja się spodziewam, że jak ja, wiesz, pójdę pod łóżko sprzątać, to tam też to będzie. A to było po całym mieszkaniu się roznosiło. I ja dwadzieścia siedem minut patrzyłam na zegarek, całą chałupę odkurzałam, bo <laughs> to było wszędzie. Ewelina, dobrze. Ewelina, a powiedz mi, ty masz e, ferie, czy ty jesteś przed feriami? Gdzie, taryfiarz, ja u ciebie mam chiński znaczek. Poczekaj, ja to zrobię. Czekaj, to było, gdzie to było? Tłumaczenie. E, zobaczymy, czekaj, tak? Nie, to jest włączone, to będzie wyłączone. Zobaczymy teraz to. Aha, nie, i jeszcze miałam coś tutaj zobaczyć. No i znowu jeszcze najlepsze wiadomości się pokazują. A tu zrobimy wszystkie wiadomości. Ola, witam Ciebie, Oleńko, bardzo serdecznie i przy Aleksandrze my też mamy tutaj ten chiński znaczek, ale dobrze, będziemy sobie go obserwować. Jesteś przed feriami, czyli ja rozumiem, że Ty zaczynasz ferie szesnastego lutego, tak samo jak i my, także fajnie. I odpoczywaj w tym czasie. A powiedzcie mi, jaka u Was pogoda, bo u mnie pada taki marznący deszcz. I mój mąż powiedział, że jest tak ślisko, że no ciężko się jeździ. O, dziękuję za serduszka, ktoś mi tutaj puszcza serduszka, dziękuję bardzo. Cztery łapki, trzynaście osób. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak macie zaplanowany już dzień do pracy, do szkoły, ferie, plany na obiad, może mi coś podrzucicie, jakiś pomysł, to by było fajnie. Bo ja dzisiaj nie mam pomysłu na obiad. Co miałam wczoraj na obiad? A, rosół wleciał.
Łapki i nogi do góry. <laughs> Tak, Taryfiarza, powiedz mi, stoisz? Czy czekasz na kurs? Albo w domu jesteś, Filip? Cześć Filip, co tam u Ciebie, Filipku? A dziękuję Tobie, Filip, bardzo za życzenia, boś mi prywatnie też pisał, a czy prywatnie pod vlogiem pisał, fajnie, dziękuję. U mnie, u Ciebie jest ślisko, Ola, uważaj, bo jeżeli u Ciebie pada to samo, co i u nas, no to będzie po prostu lodowisko. Spaghetti, nie, ja Ci powiem tak, Taryfiarz, jeszcze spaghetti u nas to się już tak przejadło. I tak, ja mówię, ja już naprawdę nie mam pomysłu co do tych obiadów. Zrobię im kefir z ziemniakami, smażoną cebulą i nikt nie ruszy. A z kefirem to też bym nie zjadła. Nie, ale tak mogę zrobić sobie ziemniaki, smażona cebula, ogórek, ale jakiś kefir czy zsiadłe mleko to już odpada. Ewelina, my też. Czekaj, Ewelinko, my też. Też macie to padające coś? Ten lo, lo, lód. Poczekajcie, zaraz wracam, ja tylko muszę lecieć do pieca, dobra, żeby mi nie zgasło. Nadia, wstawaj. Nadia. Dobra, jestem, bo ja teraz tak będę latać, żeby mi w piecu nie zgasło. A ci, co mają pieco, piece, wiedzą, z czym to się je. Wątróbkę bądź flaki. Wiesz co, flaki okej, ale wątróbka to u mnie też nie... <laughs> Ja mam jakiś uraz od dzieciństwa, ale to wszystko przez to, że miałam to jest na siłę i nie lubię. Ewelinka, nie, aha. My też spaghetti tutaj, czekaj, Ola, zupa pomidorowa. Ola, ten, to pomysł z zupą pomidorową jest dobry, ale u mnie, ja nie wiem, czy dziewczyny by miały ochotę.
Odpalił.
Odpalił? Tak. Dziękuję. A jest zamrożony?
Trochę, ale nie, nie mam już czasu na ten, na...
Okej, to ja sobie tam pójdę. No to widzicie, jakieś jaja są, zamrożone auto mam. <clears throat> Gulasz z czego? Z bieder? Hmm. Tak obstawiajcie, rzucamy, wyrzucamy pomysłami, ale ta zupa pomidorowa fajnie by była. Ja wczoraj taki wielki garnek ugotowałam rosołu i z tego rosołu zazwyczaj na drugi dzień to mi wychodziła, szła, wychodziła mi ta pomidorowa, robiłam ją, ale ona wczoraj poszła raz, dwa. Hej Gucio, witam Cię bardzo serdecznie. E, bioder. A co to bioder? Myśmy mieli krupnik. Ej, ale ten krupnik to by był dobry pomysł, no. Mamy trzydzieści pięć, jeszcze chwilka i ja uciekam. I później po południu postaram się zrobić live'a, także chciałam się tutaj z Wami rano przywitać, chwilę porozmawiać, bo mamy szóstą trzydzieści pięć, ja też muszę lecieć do tego auta, bo bym posiedziała z Wami dłużej, tylko no pada to coś, to coś i to, to marznie w powietrzu i ja nie chcę mieć przygód, a ja trochę do tej szkoły mam, więc my musimy tutaj działać. O, jak się tam pies na dole rozszczekał. E, przy Guciu też mam te chińskie znaczki. O, ty przecież ja to wyłączyłam, te chińskie znaczki.
Hmm. Ale ten krupnik, to by był dobry pomysł, krupnik. A w ogóle, Taryfia, zrobiłam te mm, schabowe z twojego polecenia. No ja, no faktycznie, zupełnie inny smak. No, dobre są. Ale mi jeszcze syn powiedział, żeby zamiast właśnie w mleku obtaczać, w maślance? Ola. Warzywa na patelnię. Ty i Ola, ty tu masz pomysł, bo ja, ja sobie machnę dla siebie warzywa na patelnię, no. Ja mam ochotę dzisiaj na warzywa. Ja sobie to zrobię. Nie wiem, Lika moja zje, ale Nadia to ona musi, ona, mu, ona by musiała, no. Ona wie, z czym to się je. Hej, przepraszam za, za spóźnienie. Cześć, Damianku, ale ja dzisiaj tylko na chwilę. Znaczy ja byłam. Ja musiałam wyjść, bo u mnie się stała awaria w domu, więc musiałam wyjść. Następnie przyszłam. My mamy szóstą trzydzieści sześć. Pada u mnie marznący deszcz. To wszystko marznie i auta są oblodowaciałe, więc ja muszę szybciej kończyć, ale postaram się dzisiaj zrobić po południu live'a. Co wy na to? E, taryfiarz, o super. Taryfiarz Barbaro, to przecież nie masz korzeni chińskich. Ja nie mam korzeni chińskich. A kto dopiero wie, to wie, w jakich tam, tam czasach, gdzie tam my latali. Także kochani, ja wam życzę przyjemnego dnia. Widzimy się, ja muszę naprawdę lecieć, bo i tam już w tym piecu mi tak nie szczela. Idę się ogarnąć, do tego auta polecę. Nadię obudzę i widzimy się po południu. Dobra? Cudownością. Trzymajcie się cieplutko z uśmiechem na twarzy, a ja serio muszę lecieć. No ja mówię, mi to wszystko i pogoda, i tu w domu się poprzestawiało. Także do zobaczenia. E, Marcinku, ja ci coś pokażę. Wiesz, gdzie lądujemy e, takie, takie grzeczne, takie mm, osóbki jak ty? Do jacuzzi. Pa, Marcinku. Także cudowności życzę wam wszystkim. Dobra, ja lecę.